Cześć, witam Was serdecznie. Dziś nietypowy odcinek, bo <clears throat> jesteśmy w komorze, ale nie będziemy lakierować. <laughs> Słuchajcie, y, chciałbym Wam pokazać dzisiaj, czym jest P D R i dla, dlaczego korzystamy z usług M K, y, M K Auto. Y, dlatego, że załóżmy, mamy te drzwi dzisiaj na tej V-klasie, którą kupiłem, a Wy pewnie widzieliście albo zobaczycie ten odcinek z całego tego bałaganu, który nastąpił przy tym aucie. Mamy wgniotki. Zobaczcie. Jedna, druga, tutaj jeszcze jest trzecia i jest kilka tych wgniotek. Oczywiście, jako lakiernik, przecież żaden problem, mógłbym to polakierować. <clears throat> Tylko że auto jest całe w oryginalnym kolorze. Kiedyś będę je sprzedawał na pewno. Ja nie mówię, że nie. I teraz jest sytuacja taka, że jeżeli ja będę lakierował te drzwi, to na przykład przy tej wgniotce tu będę musiał nałożyć szpachlówkę, czy podkład, czy cokolwiek. Zostanie mi odkurz mniej więcej dotąd. Ja będę musiał cieniować tamte drzwi. A zobaczcie, tamte drzwi to jest kolejne dwa metry. Już nie wspomnę o kosztach materiału, przygotowania, rozebrania, kichania, oklejania, polerowania. W ogóle zapomnijmy o tym wszystkim. Chodzi mi o to, ile czasu będę musiał na to poświęcić, a po drugie, jeżeli będę ten samochód sprzedawał, zaraz będę słyszał, że tutaj nie było boku. No to klasyka.
Całkowicie powypadkowy.
Całkowicie powypadkowy.
Szkoda całkowita.
Zaraz tu będą szukać wystrzelonych e, kurtyn i tak dalej, i tak dalej. Więc po to nagrywamy ten materiał, żeby uświadomić Was i pokazać Wam, że ja nie zawsze jestem potrzebny i zakład blacharsko-lakierniczy nie jest zawsze potrzebny. Zresztą przejdziemy do tego, bo to, to są pierdoły, ale przejdziemy do, do, do samochodu, którym przyjechałeś. Ale dobrze, to zaraz. W każdym razie, zobaczcie, koszt lakierowania tych drzwi razem z rozebraniem to będzie gdzieś koło dwóch i pół, dwóch osiemset. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Musicie zdjąć tapicerkę, żeby zdjąć lusterko. Jeżeli zdejmiecie tapicerkę, musicie wyjąć kasetę od klamki, bo tutaj są gumki i nawet jak klamkę wyjmiecie i ona, tutaj jest bardzo duża kaseta i nawet jeżeli będziecie chcieli cokolwiek tutaj zrobić, to to trzeba zabezpieczyć. Tą kasetę trzeba zdjąć, listwę trzeba zdjąć, jeżeli tapicerkę zdejmujecie, folię pod spodem trzeba zdjąć, wszystkie kołki trzeba wymienić. W częściach macie już pięćset. Do tego weźcie pod uwagę, że te drzwi to jest praktycznie w tym samochodzie prawie maska, ale globalnie jak przyłożycie te drzwi do jakiejkolwiek maski, to to będzie dwie trzecie maski, bo to jest duże auto, tego nie widać, ale on ma gabaryty. Jeżeli będziemy musieli cieniować tamte drzwi, dochodzą nam kolejne koszty, kolejna jakby zabawa z tym wszystkim, więc dlatego też wolę skorzystać z usług P D R po to, żeby powyciągać to wszystko i zapomnieć o temacie. Tym bardziej, że zajmie to Tobie Nie wiem, powiedzmy, że ogarnięcie tego samochodu, bo on ma kilka wniotek, zajmiemy się oczywiście tam dwoma czy trzema, żeby pokazać, o co chodzi, ale na przykład jeżeli byś miał wycenić takie drzwi, no to podejrzewam, że spokojnie do półtora tysiąca się zmieścimy.
Myślę, że tak. No.
No i widzisz, i teraz jeżeli ja mam zapłacić nawet ze swoich pieniędzy, za samemu to zrobić, poświęcić czas, to mi się to zwykle nie opłaca. No bo ja wydam na materiały tutaj około tysiąca złotych, jak doliczysz do tego koszt robocizny dwóch dni pracownika, to dzisiaj jest około pięćset złotych dniówka, to masz kolejny tysiąc i do tego doliczysz materiały to jest te, i podatki, to jest te dwa tysiące pięćset, dwa tysiące osiemset. Więc dlatego właśnie ja mam do Ciebie taką prośbę, żebyś, żebyś też nam powiedział w ogóle, i wiem, że to jest zestaw wyjazdowy, że to jest kilka rzeczy, które masz ze sobą, ale powiedz mi coś o tym, bo ja trochę znam, wiem, że to, to się klei i tu się ciągnie i to wychodzi.
Tak. Mniej więcej tak to wygląda. Yy, to są adaptery do kleju na gorąco.
Okej, i co?
Tylko yy, kiedy tego używamy? Używamy tego przede wszystkim na oryginalnym lakierze, jeżeli nie było la- wcześniej lakierowane.
Czyli musisz mieć pewność, że nie może być lakierowany, nie może być szpachlowany, nic nie może z tym być.
Tak. No to, to ciągniemy jakby za zewnętrzną warstwę, tak? Więc istnieje ryzyko po prostu urwania lakieru, tak?
Okej. Zerwania. Okej, zawsze to jest.
No i wtedy już mamy po naprawie element do lakierowania.
Do lakierowania. No.
Yy, to jest klej na gorąco. Tu mamy klej na zimno, tak? No, najnowsza technologia.
A czym one się różnią?
Różni się tym, że nie musimy używać tego kleju, tak? Pistoletu, tylko po prostu łagodne wgniecenia możemy wyciągać tym.
Okej, skuteczność taka sama?
Przykładamy. Tak. No, no i bardzo dużo przyspiesza yy, pracę.
No zajebiście. A ile to... No tak, no wiesz, no przyspiesza pracę to na pewno, ale powiedz mi, no dobra, a te bo łyżki to kumam, że ty tutaj będziesz to, ja w ogóle...
Tak, no trzeba druty, do wszystkiego są inne druty, tak? No to wiadomo, gdzieś tam wsadzić w drzwi, wsadzić w maskę, muszą być podgięte, powyginane. Grubsze, chudsze, dłuższe, cieńsze.
I też widziałem, że zbijasz to takimi, nie wiem czym.
Tu jest ich różne. No to jest podstawa, no nie? Bo P D R polega głównie na i wypychaniu, i zbijaniu.
Okej, a jak masz nadmiar blachy? Znaczy inaczej, ja widziałem u Ciebie na zdjęciach, czy nawet jak sobie tam wejdziecie na Facebooka yy, do Ciebie, yy, na M K Auto, to, to widać tam pewne masakry i zresztą tu za drzwiami stoi. I teraz masz maskę, nie?
To za chwilę.
Tak jak masz te wgnioty takie fest, no to wiadomo, znaczy dla mnie to jest oczywiste, że jest wygięcie blachy.
Tak.
No ta blacha się wyciąga przecież.
Tak.
Jak ty ją zbierasz?
No naprawiam po prostu. <laughs> Co ci mam powiedzieć? Słuchaj, nie wiem. Robisz... Musisz tą blachę wymasować, rozmasować, tak? Ona po prostu, jeżeli masz element wypukły, no to w momencie uderzenia po bokach powstają górki, które trzeba pozbijać, środek trzeba wypchnąć.
Okej.
No jest to dosyć skomplikowany proces.
Okej.
Nie jest to na pewno praca dla wszystkich, tak? No bo po, potrzeba jest cierpliwości, no i doświadczenia, bo
No wiem, no cierpliwość, tak.
Boli.
Niestety, ale jest, yy, trzeba długo się tego uczyć.
No dobra, y, y, wiem, że korzysta się z indukcji. O co w niej chodzi?
Korzystacie, to może za dużo powiedziane.
Okej.
Yy, czy korzystacie? Mam indukcję, oczywiście, no bo podejrzewam, że każdy technik ma. Natomiast czy ja z niej korzystam? Bardzo rzadko. To głównie jak jeździmy na gradobicia, to po prostu do...
A do czego ona służy? Bo to jest...
No indukcja, no podgrzewa blachę, no to jest yy, tylko tyle.
A ty podgrzewasz blachę do tego, żeby ją sklepywać czy wyciągać?
Nie, niektóre wgniecenia, które z, y, są zrobione gdzieś na autach, tak, przez gradobicie, są bardzo łagodne, łagodne dołki, zaraz zobaczycie.
Mhm.
Yy, możesz po prostu to podgrzejesz, tak, w, w danym punkcie, to ci się wyprostuje i tyle.
Okej, czyli to w ten sposób, czyli ona ściąga po prostu jakby...
To działa, to działa na zasadzie tak, podgrzewania materiału, no nie, no to, to już jest, to nie jest elektromagnes, tak jak niektórzy twierdzą, yy, że widzieli elektromagnesy, że widzieli różne inne rzeczy, że to ktoś tam gdzieś tam robi i ten.
Okej, okej. Mhm, tylko...
Oczywiście, yy, jeżeli jest coś większego, to ci ładnie się wyprostuje, bo w momencie, kiedy podgrzejesz tą blachę, no ona musi gdzieś, jeżeli rozszerzy się, tak?
No. Mhm.
I ona jest ładnie, ale w momencie, jak to wystygnie, to nie zawsze wygląda tak, jak powinno. No nie?
Okej.
Więc indukcja to jest takie doraźne. My <clears throat> używamy tego głównie do, jakby do obkurczania blachy w momencie, jak ona już jest delikatnie przeciągnięta.
Rozumiem.
No nie?
Rozumiem. Słuchajcie, no tutaj mamy małe wgniotki yy, i jeszcze będziemy robić drugą stronę, tam też na drzwiach są małe wgniotki. Yy, z tyłu mamy coś tam jeszcze na klapie. Generalnie no yy, ogarniesz mi ten samochód, bo znaczy wiecie jak to jest.
No oczywiście.
Ja, no, ja bym tego generalnie nie robił, ale no jestem w takiej branży, jakiej jestem.
Nie wiem, czy dzisiaj, ale ogarnę.
Codziennie rano jak wychodzę z bloku i widzę ten blok, to mnie po prostu denerwuje. Natomiast jak chcecie zobaczyć, jakie samochody się robi yy, i yy, zobaczycie, jak ten samochód będzie zrobiony, bo ja, <laughs> znaczy ja chcę też to zobaczyć. <laughs> Chodźcie, idziemy. Znaczy ja rozumiem, no tu pękł lakier, tak? No będziemy to lakierować, to zrobimy.
Tak, no to jest...
Natomiast ja...
I to jest od gradu uderzenie, nie? To nie jest nic, yy, wandalizm, nic, to jest po prostu uderzenie grad, tak więc...
Okej, to jest, no znaczy widzę, no cała maska, dach, wszystko, nie? Przecież to są gule straszne. Yy, Ja Ci szczerze przyznam, że na przykład pod takie coś to generalnie dla nas jest to totalnie nieopłacalne, żeby ciągnąć to nawet z poterami czy czymkolwiek. My byśmy stawiali słupek, nie? Poszycie.
Nie, no ten słupek jest do uratowania, to jest na pewno i jakby nie zajmie to jakoś tam dużo czasu, no nie? Więcej zabawy będzie z, z maską, nie?
Śmieszne to jest, bo, bo spotykamy się, spotykamy się w dwóch różnych skrajnych w ogóle, yy, jakby my jesteśmy przeciwnikami, nie?
Na przykład.
No bo ty mówisz, że się da, a przyjeżdża do mnie klient i powiem, panie, przecież to
Okej. Panie, to się nie da. <laughs>
po co? Jakby wie, ja już tutaj widzę, że wiesz, okej, z poterem zostanie to wypracowane i tak dalej, ja położę epoksyd, potem muszę to przeszlifować, polakierować. Przecież czasu, ile ja na to poświęcę, to będzie, wiesz, to każdy by powiedział, że na przykład takie poszycie dachu ciągnąć, po co? Przecież to dla mnie to jest szybciej wziąć, odkręcić te relingi, wziąć to, wypunktować, położyć nowe poszycie dachu, wkleić, przelakierować, zajmie mi to powiedzmy tydzień i no oczywiście, że to będzie kosztować około pięciu i pewnie czterech, pięciu tysięcy złotych plus to poszycie.
Okej.
A
Za, za, za wymianę dachu?
no,
Tak?
bo to tak mniej więcej schodzi, bo on jest tutaj, wiesz, łączony, nie? I do tego musisz zdjąć całą tapicerkę, wszystko, wszystko musisz wywalić i tak dalej.
Yy, bo dużo pracy przy wymianie dachu by było, no nie?
Tak.
No natomiast tutaj myślę, że ten dach zostanie uratowany bez lakierowania i zostanie w oryginalnym lakierze, no nie?
Chodźcie zobaczyć, bo chodźcie, chodźcie, bo to jest to jakby...
No zakurzony jest teraz, bo...
No dobra, jest zakurzony, bo nim przyjechałeś, no.
A tam woda stoi akurat.
No. Wiem, że woda sta. Chodź zobacz. Pokaż ten dach. Okej, to przy, te, przy, przy okazji, może bo nie poruszyliśmy tego tematu, czym jest tak naprawdę P D R? Bo patrzę na zniszczenia tego samochodu i dla mnie to to jest w ogóle, stary, to jest do cięcia.
Czym jest, czym jest P D R? P D R to jest usuwanie wgnieceń bez lakierowania, potocznie zwane po polsku, tak? No,
No dobrze, no ale jakby ta technologia, znaczy mi się to dalej w głowie nie mieści, nie? To jest tak złamane wszystko tutaj, że jakby jak ty zbierzesz... No dobra, rozmawialiśmy o tym, jak ty zbierzesz tą blachę, ale ja, ja, ja to chcę zobaczyć, nie? <laughs> Jak to będzie gotowe.
będzie naprawiony. Mam nadzieję, że uda się coś nagrać z, z naprawy tego samochodu. Na pewno przyjadę Ci pokazać, jak będzie zrobiony.
No.
Yy, prośba do Ciebie będzie o polakierowanie tamtego elementu, na którym jest yy, uszkodzony lakier, tak?
No tak, no to jest banał, nie? Jeżeli ty go wyciągniesz, tak, jeżeli ty go wyciągniesz jakby mi na gładko, no to ja jestem to w stanie zrobić w ciągu dwóch dni tak naprawdę. Bez żadnego problemu, no bo ja nie muszę tego ani szpachlować, nic nie muszę robić, ja to, wiesz,
Okej. Nie no, ja postaram się zrobić, no aczkolwiek tutaj to uderzenie jest bardzo mocne, tak? Bo tutaj pewnie ten lakier będzie się urywał i tak dalej, no ale...
to mi nie stanowi. Jakby, że lakier mi się urwie, to...
Tak, ale mi stanowi, no bo jeżeli yy, klej, którego my używamy, trzyma się do lakieru, do gołej blachy niekoniecznie.
Tak. A.
I jeżeli to już się zacznie urywać, no to niestety będzie problem. Yy,
Okej, no ale wtedy nie robisz w ten sposób, że ściągasz, znaczy wiem, że ci się nie chce, nie? Że ściągasz tapicerkę.
ale tutaj do słupka nie wejdziesz w żaden sposób. Nie ma takiej możliwości, żebyś naprawił słupek drutem. W żadnym samochodzie.
Okej.
Konstrukcyjnie on jest zbudowany w taki sposób.
A no tak, bo tam z drugiej strony jest przecież konstrukcja.
Jest w środku jeszcze jedna blacha, nie ma szans, żebyś tam wszedł. No są przypadki, że nie pamiętam w jakich autach, ale gdzieś jest jakiś otworek technologiczny, od wewnątrz oczywiście, yy, bo znam przypadki, że niektórzy wiercą dziury tutaj,
Okej.
co i dla mnie to jest yy, po prostu nie do pojęcia, tak? Nie powinno się robić takich rzeczy.
Mhm.
Dziurę oczywiście można gdzieś tam zrobić, oczywiście za zgodą klienta.
Techniczny, tak.
Tak, ale nie, na pewno nie w takich miejscach konstrukcyjnych, tak? Więc yy, wszystko, słupki naprawia się klejem, tylko i wyłącznie.
Okej.
Rama dachu musi być naprawiona klejem.
Rozumiem, czyli ty, ty będziesz łudził, znaczy łudził, będziesz miał nadzieję na to, że ten lakier ci nie odpadnie, ty to będziesz w stanie pociągnąć na tyle, ile się da.
Tak, no to jest mocne uszkodzenie. Tak, no zrobimy to, naprawimy, damy radę.
Jest niesamowite dla mnie, naprawdę. Ale jestem bardzo, bardzo tego ciekaw.
Drzwi, drzwi, maska, wszystko jakby postaram się uratować.
No tak.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, yy,
Na pewno y, dużo nerwów, dużo stresu,
znaczy nerwów dlatego, że to jest twój samochód, nie? Więc jakby, no powiedzmy, no ale generalnie może dlatego, ale jak przyjeżdża do ciebie klient po takich zniszczeniach, no to jeżeli my mamy wycenić lakierowanie całego auta z dachem dookoła, bo tak będzie, bo na każdym elemencie będziesz miał uszkodzenia i ca- każdy element będzie do lakierowania, tak, no to tutaj spokojnie musisz liczyć koło trzydziestu tysięcy.
powiedzmy. Okej. Całe auto.
I ty taki samochód podejrzewam, że zamkniesz w piętnastu, siedemnastu. No zależy od czasu oczywiście.
Yy, może być ciężko. Jest ogólnopolski cennik yy, gradobiciowy, z którego my korzystamy, no bo jakby jesteśmy do tego zmuszeni przez ubezpieczalnię i no i korzystamy z tego, tak?
Okej.
No bo to jakoś trzeba to ujednolicić.
Rozumiem. No dobrze, yy, wyceń...
Ale na temat cen to, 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 to jakby możemy porozmawiać każdy indywidualnie.
Okej, jak, ja bym, ja bym cię prosił o to, żebyś pisał godziny i na końcu, jak będziesz miał skończony ten samochód, to się spotkamy, obejrzymy go.
Policzymy wgniecenia, ile na nim jest wgnieceń.
Tak, policzymy, ile jest wgnieceń i, i, z czystej, i z czystej, zwykłej ciekawości zobaczymy, ile by to kosztowało, jaka jest różnica między nami.
Tak? Policzymy wgniecenia, bo tu cennik... Dobrze.
Ile ja będę musiał, jakby ile ja bym to wycenił, ile ty byś to wycenił. Pamiętajcie o tym, że tak idziemy, nie?
Auto zostanie w oryginalnym lakierze, tak? No to znaczy, no, miejmy nadzieję.
No właśnie, to jest bardzo ważne. I teraz zobacz. Raz, dwa, trzy, nieważne. Raz, do lakierowania. Dwa, do lakierowania, do lakierowania. Trzy, cztery, pięć, sześć, do lakierowania. Tu do lakierowania. Słupek, dach, wiadomo, do lakierowania. Tylna klapa po środku uderzona. Tu ude- no tutaj to jest w ogóle mistrzostwo świata, nie?
No, ona ma dużo więcej, tylko że on jest zabrudzony.
No bo tu jest rant i co?
No to akurat jest proste.
I teraz bez wyciągania szyby będziesz zbijał ten rant i ty to zbijesz?
Tak. No.
Ni chuja, to ci to kurwa nie pójdzie.
Nie mam wejścia.
No, no nie pójdzie, no.
No dlaczego? On tu nie jest uszkodzony. Rant nie jest uszkodzony. W momencie, kiedy to się pociągnie tutaj, to ten rant sobie sam siądzie. To wiesz...
Dobrze, zobaczymy to. Jakby ten błotnik chyba jest cały.
Ten błotnik... Yy, nie, jest cały, tak. Ten błotnik jest cały, drzwi są całe.
No dobra, drzwi są całe, no to drzwi nam odpadają.
Ale rama dachu tutaj.
No opadówki mamy dwie i dach mamy.
Tak.
Te drzwi też są całe?
Ten błotnik też był uszkodzony, ja tam coś na nim już robiłem, miałem chwilę i obiecałem żonie, że jak chociaż choć jedno wgniecenie zrobi.
Dobra, czyli finalnie mamy, mamy ten błotnik do lakierowania, tak? Jakby z mojej perspektywy był do lakierowania, pewnie drzwi były do cieniowania.
Był. Tak, był do lakierowania. Nie wiem, czy na nich nic nie ma, wiesz? Coś chyba, coś, coś było na którychś drzwiach, chyba na tych tylnych.
Jeszcze nie oglądałeś do końca. No dobra, no ale powiedzmy, że możemy to zaakceptować, że tutaj te trzy elementy nie będziemy lakierować, tak?
No nieważne. Elementy zostaną, tak. Rama dachu na pewno, tak?
No rama dachu na pewno jedna, druga, dach.
No i to są dwa kolory, nie? Bo tu jest czarny, tu jest yy, jakby grafitowy.
A czy...
Wiem, że dla ciebie to nie robi różnicy, no ale dwa razy myjesz pistolet.
No dwa razy myjesz pistolet, dwa razy oklejasz, dwa razy myjesz, dwa razy wszystko robisz, to się zgadza.
Tak.
Natomiast globalnie, czas.
No czas.
Natomiast globalnie jakby nie stanowi, no i szyby muszę wyciąć, nie?
No dlatego, że widzisz, no ty w ogóle nie patrzysz na to w ten sposób.
A ta szyba była wybita akurat.
Okej, no ale mimo wszystko teraz jak, jak podstawiasz mi taki samochód, no to ja te, tą szybę muszę wyciąć.
Jak grał. Tak.
Nawet jeżeli, yy, znaczy ja zakładam wymianę w ogóle poszycia dachu, więc do tego muszę wyciąć szybę.
Okej. No dobrze, a jak w takim przypadku wymienisz yy, poszycie dachu, jak... Yy, no to jest takie łączenie, no Volkswagenowskie, tak?
No tak, no to jest łączenie volkswagenowskie i normalnie tutaj go wycinasz razem, albo go dostajesz razem z ramami i tu go rozpunktowujesz, rozpunktowujesz go tutaj po długości, cofnij się Brian, tu, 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 tu go pod tą listewką rozpunktowujesz, tutaj pod tą go rozpunktowujesz, tak, i idziesz tutaj, jak masz tą, idziesz tą ramą tu, nie, dookoła i w kółko i tak go rozpunktowujesz i przychodzisz z całą czapką.
To chyba specjalnie tak on zrobił. Mhm.
No tutaj masz, zobacz, masz
No okej. Ile, ile czasu to y, ci zejdzie? Mówisz tydzień?
tydzień, masz. No bardzo prosta sprawa, tu przychodzi poszycie, ale ono jest tutaj akurat łączone, nie?
Okej.
No ale bez różnicy, no czy ty masz...
Tak, ale mi chodzi o... Bo, bo zobacz, bo tutaj na przykład, co to jest?
No mówię ci, że przychodzi poszycie dachu razem z słupkiem, z opadówką.
Mercedes. Okej.
Ja wymieniam wszystko. No tak, nie rób takiej miny.
To już się nie opłaca.
Nie się nie opłaca, tylko trzeba zobaczyć z ciekawości, ile kosztuje poszycie dachu.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo to będzie poszycie dachu z częściami opadowymi dachu. I wtedy tu się rozpunktowujesz pod słupkiem, tak jak widzisz, tutaj są zgrzewy oryginalne, nie?
Mhm.
Tu się rozpunktowujesz pod słupkiem i normalnie możesz sobie polakierować ten cały dach i wkleić go na klej. Możesz go na stole polakierować. W lakierni.
No bo w, w, w takim przypadku, jak tutaj masz listwę, to wymieniasz go tutaj.
No bo tutaj jest łączony, ale nie we wszystkich samochodach.
Tak.
Tam masz, no tam, no w Volkswagenie masz, może oczywiście są rzeźnicy, którzy ci tną, nie?
No właśnie dlatego mówię, jak w Volkswagenie takie coś zrobić. No właśnie dlatego pytam, bo słyszałem o takich.
No ale to, nie, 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 to tak nie. Kupujesz opadówkę całą razem ze wszystkim i to wszystko wklejasz w pizdu i zgrzewasz tutaj po tych.
I to nowe jest, nowe jest dostępne takie coś?
No oczywiście, zaraz zobaczymy za ile.
Do roboty.
Wiesz, to jest kwestia tylko jakby chęci. Chęci i pieniędzy.
Okej.
Zawsze powtarzam, że wszystko można zrobić, tylko jest to kwestia cyfry przed ilością zer. I co pan chcesz?
Okej.
Dlatego mówię, tutaj się rozpunktowujesz tu, tutaj dookoła. No tutaj masz zgrzewy, nie? Pod tym w słupku się łączysz, bo on przyjdzie pewnie z jakąś częścią słupka, w słupku się łączysz, wnęki do lakierowania oczywiście.
Mówię, bo... No to, no to lepiej go naprawić chociażby do lakierowania w takim przypadku. I polakierować, żeby...
Zaoszczędzasz po pierwsze poszycie.
Tak.
Myślę, że poziom pięciu, sześciu tysięcy.
Bo on tutaj, tutaj nigdzie nie jest uszkodzony, ten lakier, więc jest fajnie, można, można to próbować, wiesz, ratować, tak? Bez, bez lakierowania.
No dobrze, no to ale to jest z twojej perspektywy. Z mojej perspektywy, jak przyjedzie do mnie klient, ja tego w ogóle nie będę prostował.
Tak.
Stary, ja mam klepać te wszystkie wgniotki, szlifować, kitować, to jest bez sensu. Czasowo jakby, jeżeli ja bym miał to zrobić, to czasowo pracownik jakby w cudzysłów zje więcej kosztów, niż ja wymienię ten dach.
Ja rozumiem.
Wiesz, o co mi chodzi? Więc jeżeli na przykład jest auto po gradobiciu i nawet masz uszkodzony lakier, ale ty mi wszystko wyciągniesz, że ja tylko kładę epoksyd, przeszlifuję, przelakieruję, to jest lakierowanie dachu, stary, dwa i pół tysiąca, trzy max.
Rozumiem, o czym mówisz, tak.
To, to jest Gotowe. Dlatego wiesz, mówię, że dlatego stąd nasza współpraca, bo przy takich samochodach, no to to jest w ogóle dla klienta, to jest połowa oszczędności. No bo on dostaje, nawet przyjeżdża zniszczonym samochodem. Załóżmy, popękał tu lakier, wszystko kurwa fruwa. Kumasz. Zrzucasz tapicerkę, nawet drutami to poszycie dachu mi wyprostujesz, to potem ja tylko kładę epoksyd, przeszlifowuję, przelakierowuję i ja mam trzy cztery dni robocze, piąty dzień polerowanie, składanie, dziękuję, oddaję auto.
Dobra.
Tak, no, no.
Okej, kończmy.
No, już przesadzacie.
Kończmy. Tak, dobra, to co teraz? Zakończenia robimy? Nie, no.
Nie, teraz zrobimy, to zabieramy się do roboty i zakończenie zrobimy w środku, jak ty sobie popatrzysz tam, o!
Dobra, okej, dobra.
Czy coś, tak?
Jedziemy.
No i dobra, to co? To idziemy, tak? Robić Mercedesa.
Tak, do roboty idziemy. Każdy do roboty, dokładnie. Ja jestem bardzo ciekaw, wiem, że V-klasę to widziałem, że zrobisz takie rzeczy bez problemu. No ale jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać.
No to no, musi wyglądać jakoś.
Także y, zostawiam Cię z kawką i buziaczki, pa.
Dobra. Pa.
Trzymaj się. Dobrze, słuchajcie, y, ja jestem bardzo zadowolony. Wszystko super. Znaczy generalnie i drzwi, i tamta strona zajebiście.
Ja trochę mniej.
No jakby, ale to wiesz, ja, ja znam, nie? Ja cały czas czekam na, na Seata.
Na co?
<laughs> Ja czekam na Seata, ale bardzo dziękuję, jestem super zadowolony.
Dobrze. Spokojnie.
Słuchajcie, jeżeli macie wgniotki, jeżeli e, cokolwiek Wam się stało, to... E, aha, właśnie, o widzisz, bo jedną rzecz, o której ja zapomniałem, a chciałem się Ciebie zapytać. Samemu, jak to wygląda? Jak ja bym sobie te, ja se kupię?
Jest taki zestaw fajny, do, yy, tylko nie pamiętam w jakim sklepie to było. W Lidlu chyba?
No może no.
Za pięćdziesiąt pięć złotych <laughs> albo dziewięć.
O, to idealnie.
No.
I czemu bym tego nie zrobił?
Nie polecam ogólnie. Dlaczego nie? No bo można robić więcej bałaganu niż naprawić, nie?
Okej, czyli jeżeli ktoś podejmuje sam taką próbę, tak szczerze, bo ja wiem, że to będzie wyglądało na to, że dążymy do tego, żeby do Ciebie przyjechał, ale powiedz mi, jakich szkód może narobić, z których Ty już nie wyjdziesz?
Tak, te, te, no na przykład urwać lakier, jeżeli będzie ktoś próbował robić to drutami, to ten lakier może popękać, tak?
Okej.
A później jest, jeżeli ktoś przyjeżdża z wgnieceniem, które było już naprawiane i jest duży problem z naprawieniem tego, to na pewno będzie drożej. No nie, więc
Okej, no to jest wiadome. No natomiast pytanie jest takie, czy bardzo łatwo jest to zrobić, żeby...
wgniecenie naprawić?
No, znaczy, czy nie, czy po, czy, czy, czy...
Yy, to wszystko zależy, jakie wgniecenie, wiesz?
Okej, jeżeli mamy taką, powiedzmy tak jak tu były obicia na drzwiach i ktoś próbuje to samemu robić, to...
No w tym przypadku, jeżeli ktoś by próbował to robić samemu, prawdopodobnie szyba byłaby do wymiany. <laughs>
Okej.
Yy, no co mogę więcej powiedzieć? Nie wiem, no wiesz...
Czy łatwo jest, żeby lakier popękał? Ja nigdy z tym nie pracowałem.
Oczywiście, no słuchaj, no to jest, zobacz, to jest ostre narzędzie, tak? Metalowe, dotknij sobie. Mam jeszcze gdzieś ostrzejsze, ale nie, chyba nie wziąłem.
No tak, racja. No to jest moment.
No to wystarczy mocniej naciśniesz i jest koniec.
Jeden ruch. Tak. I wychodzi ci kulka i tak.
Wychodzi ci taki pęknięcie lakieru i koniec.
Tak, tak, rozumiem. Dobra.
I nie wszystkim to przeszkadza, <laughs> że ten lakier jest pęknięty, ale no niestety to już nie jest tak, jak powinno być, tak?
Ale, ale tobie na, na, tak. Dziękuję Ci serdecznie. M K Auto, zapraszamy i Facebook, i Instagram. Popatrzcie sobie. My jakby, oczywiście jak będziecie mieli wgniotki, serdecznie zapraszamy, ale z czystej ciekawości popatrzcie sobie, co ci ludzie są w stanie zrobić. Ja no jeszcze do końca nie wierzę, zobaczę Seata. Zobaczę Seata, to, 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 yy, to sobie to omówimy, popatrzymy, bo ja jestem strasznie ciekaw. E, kilka tych wgniotek takich, które widziałem, jestem ciekaw, jak one wyjdą. To jest naprawdę...
Ja też. <laughs> Coś wymyślimy.
Dobrze, trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie, M K Auto, zapraszamy, link na pewno w opisie. Jak macie takie problemy, śmiało dzwońcie, umawiajcie się.